Dzień dobry, witam Państwa. Dziś przedstawiamy bardzo częstego gościa, czyli Chryslera Pacificę. <clears throat> Auto świeżo sprowadzone z Ameryki po pełnej naprawie. Samochód z dwa tysiące dwudziestego roku w wersji wyposażenia Touring L Plus z pakietem S. Samochód niedawno sprowadzony, przyjechał do nas z uszkodzoną lewą stroną. Yy, zaraz będziemy mówili wszystko, jak to, że tak powiem, było uszkodzone i co było yy, naprawiane, na jakich częściach. Autko z pakietem S, czyli mamy wszystkie czarne listwy, czarne znaczki, czarne dwudziestocalowe felgi, czarne całe wnętrze. Yy, auto z takim fajnym smaczkiem w bardzo popularnym białym kolorze. Jest to kolor, który aktualnie jest na, na topie. <clears throat> Fajna wersja wyposażenia. Mamy tutaj radar, mamy kamery trzysta sześćdziesiąt, parktroniki przód, tył, mamy monitory. Yy, wszystko, że tak powiem, co można powiedzieć nam potrzeba. Teraz tak, co do szkody. Samochód przyjechał z uszkodzoną tą stroną. Wymieniliśmy przednie lewe drzwi. Drzwi były w kolorze. Naprawiliśmy drzwi tylne, bo były lekko zagięte. Lekko przygięty był błotnik, to zostało naprawione. Te trzy elementy zostały polakierowane na nowo, żeby się kolor nie różnił. <clears throat> Teraz tak. Było tutaj lekkie uszkodzenie powierzch-, powierzchowne tego elementu, więc taki kawałek poszycia mniej więcej odtąd dotąd i tu został wstawiony. Było to same poszycie bez wewnętrznego słupka, żeby tu nie było jakichś szpachli innych tam. Wiadomo, że szpachli trochę jest na łączeniach, ale to lepiej tak niż całe to by było yy, wykitowane. No i dobra, i co? Teraz może przejdziemy tak jeszcze dookoła, pokażemy, jak te auto z takich ciekawych rzeczy. Mamy tak, felgi dwudziestocalowe. Zamontowaliśmy tutaj nówki opony, opony firmy Nexen w rozmiarze dwa cztery pięć, dwa cztery pięć, rozmiar dokładny pięćdziesiąt dwadzieścia. Hamulce mamy po pełnym serwisie. Mamy tutaj tarcze, klocki, wszystko, że tak powiem, jest nowe. Przód, tył mamy wszystko to samo, tak jak sobie widać. I <clears throat> tak to sobie wygląda. Mamy kamerę trzysta sześćdziesiąt, mamy czujnik martwego pola.
Mamy kamerę przy lusterku. Reflektory mamy soczewkowe ze światłem dziennym, ledowym, aktywny tempomat, czujniki parkowania. Samochód standardowo, jak to u nas jest, po pełnej yy, konwersji, czyli mamy lampy dostosowane do wymogów yy, europejskich. Kierunki są pomarańczowe, światło przeciwmgielne. A może pójdziemy, włączymy, pokażemy, jak to sobie wygląda. Więc uruchomimy sobie, powiedzmy, awarię. I teraz sobie widzimy, kierunkowskazy sobie świecą. Mamy światło przeciwmgielne. Także tutaj nie będzie problemu na przeglądzie technicznym. Idziemy teraz, może pokażemy, pokażemy, jak wygląda komora silnika. Dobra. Jesteśmy pod maseczką. Tutaj standardowo zmieniony był olej w silniku. Wymieniliśmy też bolączka tych aut, to jest to, że cieknie nam podstawa chłodnicy oleju. Tu zostały wymienione o-ringi, o-ringi i problem został zażegnany. Dodatkowo wymieniliśmy świece, komplet uszczelek kolektora i jeśli chodzi o serwis silnika, to by było sobie na tyle. Dobra, przejdziemy teraz do środka auta. Jesteśmy w środeczku. Teraz tak, tu jeśli, jeśli chodzi o naprawę, przy uderzeniu yy, odpaliła się pirotechnika, czyli deska cała z poduszkami wystrzeliła. Yy, wsadzona jest tutaj oryginalna, yy, używana deska z poduszkami, jest to wszystko na oryginale, bez żadnych regeneracji, wszystko w oryginale używane części. Dodatkowo wystrzelona była kurtyna, yy, kurtyna tak samo została wymieniona na oryginalną. I mamy temat pirotechniki zażegnany, także nie bójmy się tego, bo wszystko jest na oryginale. Teraz tak, pakiecik S, czyli mamy cały czarny środek, oznaczenie S, czarne sufity.
Czarne całe boczki, yy, pamięć fotela kierowcy, fotele przednie podgrzewane, sterowane elektrycznie, podgrzewana kierownica. Yy, co my tutaj takiego jeszcze sobie mamy? Tak, o, auto, jeśli chodzi o przebieg, mamy tam niecałe sto siedemdziesiąt osiem tysięcy kilometrów. Mamy odtwarzacz Blu-ray, całe polskie menu, yy, polskie menu, mapy Europy, wszystko tu sobie mamy. Też mamy podgrzewaną kierownicę i tego typu rzeczy. Jeszcze teraz może pokażemy. Mamy kamerę trzysta sześćdziesiąt. Możemy się pobawić kamerkami. I tak to sobie tu wygląda. Przejdziemy dalej. Mamy monitorki. Tutaj tak samo mamy polskie menu. Jak sobie widzimy, tylne siedzenia tak samo są podgrzewane. Mamy roletki w bocznych szybach, klimatronik trzystrefowy. Tylna kanapa. Tylna kanapa to jest chyba jak nowa, nie wiem, czy ktoś tu w ogóle jeździł, bo nie ma grama śladów zużycia. Tak to sobie wygląda tu. Przejdziemy sobie teraz na drugą stronę. Autko jest standardowo po pełnym czyszczeniu, praniu, polerowaniu lakieru. Tak, żeby klient mógł się tym autem cieszyć, a nie na początku wkładać w to jakieś pieniądze. Tak to sobie. Dobra, zamykamy. Zamykamy.
Do każdego auta oczywiście posiadamy Carfax, więc jak chcesz sprawdzić historię tego auta, to nie wykupuj tego, napisz do nas, my to podeślemy. Dysponujemy wszystkimi zdjęciami od momentu zakupu na aukcji, przez transport i dostawę do Polski. Na każdym etapie mamy to udokumentowane. I tak to sobie tu wygląda. Także jeśli szukasz takiego samochodu, to mamy go w ofercie. Mamy też drugą Pacifikę z tego samego rocznika w wersji Limited, ewentualnie alternatywa to jest Honda Odyssey w wersji Elite z przebiegiem niecałe sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. Wszystko u nas dostępne. Teraz jeszcze może pokażemy taki fajny bajerek. I teraz tak, zamykamy autko, wciskamy dwa razy. Mamy zdalne odpalanie. Bardzo fajna opcja na zimę. Dobra, gasimy auto. Otwieramy, pokażemy jeszcze, że wszystko tu sobie mamy działające z pilota. Drzwi jedne, drzwi drugie. Zamykamy jedne, zamykamy drugie, otwieramy tylną klapę i wszystko to nam działa z pilocika. Także zapraszamy do kontaktu. W komentarzu pojawi się link do strony Autoplacu, gdzie będzie można zobaczyć pełną ofertę tego pojazdu, pełny opis, wszystkie dane, cenę i, i tyle. No. Ewentualnie, jeśli chcielibyście sprowadzić taki samochód u nas bezpośrednio, będzie to zupełnie inna cena, będzie to bardziej promocyjne. Sprowadzamy tego dosyć sporo, mamy w tym doświadczenie, zarówno jeśli chodzi o naprawy, przez inspekcję auta w Stanach. Zrobimy wszystko, co tylko będziecie chcieli. Także zapraszamy do kontaktu R D M Motors.